Witajcie moi drodzy, po dwóch miesiącach rozłąki. Mam nadzieję, że tęskniliście, e, bo ja na pewno w jakiś sposób i na pewno też tęskniłem za naszym kiełbasowym, które dzisiaj dalej rozwijamy e, i wraca do świetności po wielkiej pandemii. Także ruszamy z kolejnym długo wyczekiwanym chyba odcinkiem i zapraszam. Klasyka, jeżeli chodzi o rudery. Wszystko tutaj trzeba wyburzyć. I co, co dzisiaj w planie będzie? No szczerze to powiem wam, że nie wiem. Bo nie pamiętam, <laughs> co robiłem tutaj dwa miesiące temu. Ale podejrzewam, że e, aranżowaliśmy tą nową dzielnicę i tu mamy super, e, super e, dworzec centralny, z którego pociągi nie jadą dalej. Ale no tak to chyba miało być. Natomiast no jeszcze te ruderki pokasujemy. I może byśmy się wzięli za kwestię też przemysłu w końcu. Może nie tego dedykowanego, który tworzyliśmy wcześniej, ale po prostu, żeby te dzielnice przemysłowe nam trochę urosły. Zwróćmy, tutaj chodzi o to, nie? Bo to wszystko przez pandemię nam umarło, ale totalnie nie mam pojęcia, jak to trochę pobudzić. No, no korki się tworzą, no ale no siłą rzeczy no zawsze to będzie się dziać. Mamy cały czas zapotrzebowanie na lokale e, mieszkaniowe, czyli raj dla deweloperów. No tu coś poszło do przodu. Takie, tak to dziwnie trochę wygląda, powiem wam szczerze, ale no trzeba dalej e, angażować społeczność, żeby się budowała. Dlaczego tutaj korki się w ogóle tworzą? No widocznie tak ma być. Będziemy kiedyś myśleć, żeby to rozwiązać, ale dobra, no wrzucamy tutaj przestrzenie mieszkalne. Tu mamy trochę wolnego, wolnej przestrzeni. No to wrzućmy wysokie mieszkalnictwo, niech będzie. Kolejną ładnie tutaj pracuje. Śmieci nie działają. Jeżeli chodzi o porty, no to chyba to w miarę dobrze działa, bo te statki dosyć intensywnie sobie pływają.
Mm, nawet mamy tutaj turystykę jakąkolwiek. Chociaż ta nasza turystyka tutaj, no tak... No nie, no pracuje, no ale to <laughs> dalej dosyć biednie wygląda, jakby nie patrzeć. Eee, no i cóż, słuchajcie, no co byśmy mogli tu następnego zrobić? Eee, tu mamy tą, tą sekcję towarowo-kolejową. Eee, no i większość jakby, wiecie, większość, większość tutaj obiektów przemysłowych, znaczy takich przemysłowo-handlowych, mówi, że, znaczy informuje nas, że nie mamy towarów do sprzedawania. No co jest wierutną bójdą. Mm, mamy też nasze małe lotnisko i pamiętam, że był pomysł stworzenia wielkiego aeroportu. Więc a, może, może to zrobimy, bo tutaj ta nasza kolej, mm, ona dojeżdża trochę dalej niż, niż tutaj do tego dworca centralnego, ale no dalej to tak nie wygląda jak C P K, nie? No nie wygląda. E, dobra, no to sprawdźmy sobie, jeżeli chodzi o transport lotniczy. Tak, to są samoloty. Tak, transport powietrzny. Przystanek helikopterowy. Tu mamy e, jakiś airport Elben. O, jakieś tu mamy te budyneczki. No i są te wielkie aeroporty. Jest cargo port też, nie? Wiadomo. E, to jest fajny budynek, powiem wam, tylko że tu mamy zbyt strome zbocze, nie? I właśnie pytanie, czy my nie będziemy chcieli tego zbyt strome zbocze. Wszędzie zbyt strome zbocze, a gdzie by pasowało w ogóle? No trzeba by to pewnie równać, nie? Także no to jest, to jest dosyć duży problem. O, tu chyba nam koszt budowy, no całkiem... Pamiętam, że potem kasowanie jest bardzo dużo z tym. Hmm. No to właśnie, no pytanie, czy robić ten aeroport, czy nie robić? No tu w ogóle jeszcze wywalimy sobie to śmieciowisko, co powstało. Czy tu region przemysłowy nam trochę rośnie? O, o, tak. Rodzi się w bólach. A tu, kurczę, z kolei kolejne ruinki. Pyk, pyk. Hmm, więc taki odcinek po pewnym czasie trochę tak zwany Resident Sleeper. Ale no co zrobić? No trzeba się trochę rozkręcić. Czego tutaj brakuje? Wykształconych pracowników. No ale przecież chyba szkoły pracują. O, dostęp do szkół. O, tu jest w ogóle padaka, jeżeli chodzi o szkoły podstawowe. Czemu ja tu nie zbudowałem szkół podstawowych? Powiedzcie mi. Bo nie mam pojęcia.
Ale to już eliminujemy problem. Proszę bardzo. Szkoła średnia. Uprawnieni, patrzcie, kurczę, w ogóle tu... Hmm, coś tu nam nie poszło w tym aspekcie. Dobra, jak to się zwiększy przepustowość szkół średnich? Hmm, dziewięć tysięcy trzysta, ale tu z kolei jest mało, tak? Aha, okej. Mimo że mamy te szkoły średnie. Dobra, no to zbudujmy szkołę średnią tutaj, w tym miejscu, nie będzie na rogu. Proszę bardzo. No bo tutaj faktycznie, no jest problem. Jak tak spojrzymy. Tu w tym centrum są te szkoły średnie. No to, to zbudujmy ją. No przy cmentarzu? Chcecie przy cmentarzu szkołę średnią? Trzeba motywować ludzi, nie? Znaczy, no, motywować szkołą, no nie? No to też jest takie zabawne motywowanie szkołą. Ale... Dobra, tu postawimy sobie jeszcze szkółkę podstawową. Proszę bardzo. I teraz jeżeli chodzi o uniwersytet. To mamy trzy uczelnie wyższe. Instytut Nowych Technologii, Instytut Sztuk Pięknych. A, to są szkoły średnie. Dobra. E, no to zróbmy teraz. O, tu mamy tak. Montessori. No na razie to zostawimy to Montessori. Ale University Main Campus. No nie, to już mamy zrobione. Więc co tutaj? Central Library, to jest biblioteka. No to spoko. O, jest ten uniwersytet, tylko, tylko my musimy go tutaj zbudować w innym miejscu. Nie wiem, aha, tu się nie zmieści, no to Lipton. Ale czy uniwerek... O, czemu nie? Przy głównej tutaj drodze. Niech będzie. W porządku. Mamy wtedy tak. Do tych szkół średnich no dalej jest jakaś słaba przepustowość naszego systemu szkolnictwa średniego. High school to chyba jest, to chyba szkoła hmm, średnia. No to gites, pasuje nam. No i, i teraz pytanie, czy my chcemy ją tu zbudować? Że troszeczkę przy nabrzeżu? Może niekoniecznie. I tu powstanie. Ładnie tak, elegancko. Dobra. No i mamy dwanaście tysięcy. No, ja wam mówię, to nie jest, to nie jest jeszcze wszystko, ponieważ elementarna szkoła jeszcze powstanie, tak zwana Elementary School, tu w regionie.
Tylko... O, proszę bardzo, szkoła powstała. Dobra, teraz tak, jak widzimy, no mamy trochę problemu, jeżeli chodzi o dostępność pewnych e, sekcji w mieście, czyli przede wszystkim mieszkalnictwo, ale i, i tutaj widzę, że biznes też troszeczkę, rejony handlowe chcą się rozwijać, a nie mogą, mm, bo nie wiem, czemu nie wyburzą sobie rudery. No, tu jest, słuchajcie, patrzcie, no mają pełno terenu. Ja niby mam moda wgranego na to, żeby to eliminować. A, no widzicie, jak to działa. Dobra. E, no, już nam spadło zapotrzebowanie nagle, tak drastycznie. Dobra, jeżeli chodzi o opiekę zdrowotną, osiem tysięcy miejsc powinno spokojnie starczyć. Usługi pogrzebowe, no dostępność krematorium nam trochę e, słabo działa, więc wybudujemy krematorium, ale no z dala od miasta, nie? No bo tutaj, żeby nam, mówiąc kolokwialnie, o, no może trochę przy cmentarzu zbudujemy to krematorium. Tylko że patrzcie, teraz tu ten prąd nam przeszkadza, a jak go zburzymy, no to... A, czemu się nie da zburzyć? On powinien złapać właśnie mm, no tutaj prąd przez to, że jest połączony z tą siecią tutaj. Gdzie jest to krematorium? W zdrowotnych rzeczach, dobra. To jest Centrum Zdrowia Dziecka. No nie, dobra, zbudujmy to krematorium przy, od razu przy cmentarzu. Dostępność krematorium. No, patrzcie, no jest słabo, nie? Basen publiczny. Ja chcę tu krematorium. Czy mam jakieś lepsze krematorium? Ogrody jogi, no. Tak średnio. Mam jeszcze dodatkowe moduły szpitali. Dobra. No nic, no musimy w takim razie Large Advanced Crematorium. I tu je zbudujemy. Tu przy sekcji przemysłowej nie będzie przeszkadzać. No i wszyscy się ucieszyli, bo <laughs> krematorium zbudowaliśmy. No ale jak jest taka potrzeba, mieszkańcy chorują. A jeżeli chodzi o rzeczy zdrowotne, może zróbmy chwilkę przerwy. No teraz tak, no tutaj nie mamy żadnego szpitala. To jest Research Hospital. O, Rehabilitation Center. No to niech powstanie, no. Rehab Center.
Od razu przy cmentarzu. <laughs> Przepraszam, że się śmieję, ale przy cmentarzu. Jejku, jak się tu patrzcie, ambulansy się jak wy, wylały po prostu, nie? czterdzieści cztery ambulanse w użyciu. I tu od razu... No i widzicie, tu mamy trochę taki ten skwerek niezagospodarowany. I ciągle nam jeszcze te strefy mieszkalne, tu zapotrzebowanie. No rośnie to jak na drożdżach. Ale w którą stronę de facto tu iść? No, ale dobra, najpierw dokończmy to, że zrobimy sobie krzaczki. No to wygląda trochę badziewiasto, że nie mamy tu drzewek żadnych i szukamy dużych drzewek. O, tu są takie bush. I tu w ogóle moglibyśmy zrobić sobie mały parczek. Ścieżki. No i bomba, nie? Ścieżka żwirowa. Ścieżka parkowa. No proszę bardzo. No tutaj będziemy robić ścieżkę parkową. Czemu tu nie chcesz? To miejsce jest zajęte, okej. Okay. Jakiś sobie parczek zrobimy, nie? Proszę bardzo. Tylko czy to się uda połączyć? Nie, no to to zniszczymy, bo to no wtedy źle będzie wyglądać. I tą, tą ścieżkę parkową sobie jeszcze tu bym podciągnął. O, ale chyba nie podciągnął. O, jest. No i gites, nie? No i teraz tu wsadzimy drzewka. E, może inny typ. Hmm. E, regular bush, no nie. Dobra. I teraz tak. Regular tiny. No nie, no. Zróbmy coś większego. O, gites, nie? Czy mam jakieś ładne elementy krajobrazu? Mamy tu głaz cztery. O kurczaczki, jakie wielkie. Tak dużego to my nie chcemy. Nie no. Wodne konstrukcje. No nie, niekoniecznie. Ścieżki ogrodzenia. Też nie. Dobra. No to słuchajcie, drzewa z pakietu twórców. A no to my sobie jeszcze tu burz wrzucimy. Ale może mniejszy. No patrzcie, no nie da się stawić buszu na... No i pytanie, czy to teraz nie wygląda lepiej? No wygląda, ale dalej za mało drzew jest.
No, trafimy? A może takie? Hmm, takie odcinek typu będziesz sobie Dante stawiał krzaczki. No, będę sobie stawiał krzaczki, patrzcie, eleganckie. No i pyk, mamy skwerek. Oj, a tam ambulansy poleciały. Dobra, moi drodzy, no skoro potrzebujemy zapotrzebowania na mieszkania, co mi pozostaje zrobić? No, zwiększam ilość sektorów wysokiego mieszkalnictwa. Następnych tu połaci. Niech się budują. Jeszcze tutaj sobie ruderki zniszczymy. Gdzie tu jeszcze te ruderki? No cały czas z, z tymi śmieciarkami mamy tu problem też, żeby to dobrze jeździło. Ale mm, tu mamy odpady, wykorzystanie, stan przetwarzania śmieci, zapełnienie wysypiska, produkcja odpadów, zdolność przetwarzania śmieci. No, także patrzcie, no czterysta piętnaście tysięcy jednostek, a mamy sześćdziesiąt dziewięć. I dalej, i dalej to nie, da, nie daje rady. Stacja przeładunkowa odpadów. Tu mamy jedną, tu mamy dwie. Dobra, no niech będzie w takim razie też się tu postawił. Ta stacja, no nie no, tu jest, tu jest bardzo ładny park, to nie będziemy takich rzeczy robić. Ale dobra, patrzcie, no chorych jest pięć tysięcy dziewięćset. Znowu się zaczęło coś. Matko, no dlaczego? Tysiąc osób mi tu? No niemożliwe, znowu mamy jakąś niedrożność systemu zdrowotnego? To zwiększymy ją. No myślałem, że osiem tysięcy to nam wystarczy. No to widać, że tak... No nie bardzo. No dobra, no to tu postawimy szpital też, niech się od razu... No tylko, że tu ambulansy się wylały, ale korki są. No trochę nam ubywa tych ludzi tu. Kurczaczki, no. Znowu jakaś, jakaś eliminacja tych ludzi się odbywa. Nie wiem, o co tu chodzi. Bo zapewniliśmy przecież opiekę zdrowotną. No patrzcie, no dziesięć tysięcy, nie? Średni stan zdrowia niski. A dlaczego? Opieka nad dziećmi. Dzieci, młodzież. Chore dzieci, młodzież. Urodzeń. No seniorami, no trochę średnio. Czyli co, no tu gdzieś kulejemy, tak? Ojejciu, jejciu.
Co tu mamy? Ogród jogi. Może tam pobudujemy wam jakieś miejsce rekreacji. Proszę bardzo. A co my możemy jeszcze? Tak, mamy saunę. No to proszę bardzo. No to saunę macie. To dostaniecie następną. Proszę bardzo. Sauna. Eee, co tam dalej mamy? Hala sportowa z siłownią. No to cyk tutaj ją. Basen publiczny. No i patrzcie, chcecie, to macie, no. Wójt dwa. Co tam dalej? Ogród jogi też było. Co to? Pams Hub, Punkt Unkuru. Mm, mm, dobra. Klinika, to nie. Gdzieś był zakład e, opieki o Centrum Zdrowia Dziecka. No to też niech będzie, nie? Ojejku, no patrzcie, znowu wszyscy chorzy, no. No ma... Powiem wam, że to się robi trochę już nudne. Szczerze mówiąc, znowu. Ledwo, e, ledwo wyprowadziliśmy. Znowu coś się dzieje. Ja nie wiem, czy to nie mamy jakiegoś, e, wiecie, no zapisu w, w kodzie, że po prostu się takie rzeczy dzieją, bo no to rozprowadzanie się tych choróbs, choróbski, no widzicie, no co się dzieje, no i wszyscy poumierali, no. No o co tu chodzi w ogóle, nie? No, także no, słabo, no, przecież było okej, o co, o co kaman, ale to cały czas to, ten stan zdrowia mamy średni, nie? O, już, już, już w ogóle nam opieka, znowu nam wszystko padło, nie? No masakra, no a to wydawało się, że ta przepustowość na poziomie dziesięć tysięcy, czyli powiedzmy dwadzieścia pięć procent miasta, no to wytrzyma, no to jak, jednak się okazuje, że tak średnio. No tu mamy, tych krematoriów trochę mamy, no ale to gdzie są te krematoria? To znowu trzeba naprodukować tych krematorii jak szalony i wtedy będą się... Ile tych karawanów? No, ruszają te karawany, no ale... Aha, one tu jeszcze nie wiadomo, bo korek jest. W ogóle tak przy takim hubie transportowym mamy te... O, karawany jadą. Hmm. No już nam parę tysięcy ludzi z- znowu zmarło, nie? No matko! Wszyscy? Zobaczcie, tu jest... Coś jest nie halo, nie? Coś jest nie halo. I zobaczymy, do czego to dojdzie, bo już mamy teraz taki zmiana w tygodniu, mamy tysiąc sześćset <laughs> mieszkańców na tydzień. Umiera, no i patrzcie, to spada nam setkami. I teraz, gdzie jest ten moment, gdzie ja czegoś nie zauważyłem?
No bo przepustowość opieki zdrowotnej już padła, nie? No ale to ile my mamy mieć tych szpitali? No, ojejku, już piętnaście tysięcy mieszkańców. Ojejku, patrzcie, tu zmiana na poziomie sześciu tysięcy, nie wiem. Hmm. No, autentycznie zastanawiam się, co się wydarzyło. Czy to jest po prostu jakiś skrypt w tej grze, że on depopuluje mi mieszkańców? No to jest takie... No to czekajcie, no. Obserwujmy, nie? Usługi pogrzebowe. Przepustowość krematoriów, no jest, wychodzi na to, że jest ok. Bo jest trzy i pół tysiąca do trzech tysięcy zmarłych. No, mamy siedemnaście tysięcy mieszkańców. No, zaraz, zaraz nikt tu nie będzie mieszkał. I, i naprawdę, słuchajcie, zastanawiam się w takim wypadku, co tu się wydarzyło. No, także zaraz się okaże, że ten, że odcinek po, z powrotem tak średnio wyjdzie, ale to najwyżej <laughs> zagramy na tym wcześniejszym save'ie, no bo szczerze powiem wam, że nie chce mi się tego wskrzeszać. Po raz enty, tych ruder, tego wszystkiego, no nie, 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 nie. A tu co się wydarzyło? Że się wszyscy ucieszyli. No, także minus dwa tysiące mieszkańców, mamy dwanaście tysięcy. No, wracamy do jakiegoś... Co się stało z wodociągami? Wodociągi dają radę. No, więc co, co, co tam jakiś bulwers poszedł? No nie no, patrzcie, no zaraz to wszyscy wymierają, nie? Mamy tysiąc mieszkańców tygodniowo umiera. Jest, jest, no więcej umiera, nie? Nis, niski stan zdrowia. No, trochę się zdrowie polepszyło, bo wszyscy, no wiecie, co się z nimi stało. Eee. Średni stan zdrowia. Opieka. No może to właśnie tu gdzieś nie zauważyłem po prostu tego problemu. No dobra, moi drodzy, słuchajcie, no chyba, chyba znowu się utrzyma na poziomie tam ośmiu, tam siedmiu tysięcy, ale to już jakby nie chce mi się tutaj kontynuować e, na dzisiejszym zapisie tej gry, szczerze. Bo wstawanie z kolan, kiełbasa <laughs> prezenty, e, to nie o to chodzi. E, więc w następnym odcinku zagramy sobie, o, teraz jest już przyrost, nie? Plus czterdzieści trzy. E, także mm, zróbmy tak.
My zagramy sobie w następnym odcinku od miejsca, gdzie zapisaliśmy. To po prostu no, jeszcze z lipca, nie? Zapis, ale no, trzeba będzie ewidentnie chyba zwrócić na ten parametr tak zwanych po prostu stanu zdrowia. I teraz co? Ciekawy jestem. Zróbmy tak. Zróbmy. Wczytamy tą grę. Nie zapisujemy tego, to co się wydarzyło. Sprawdźmy sobie, e, jaki był współczynnik po prostu zdrowia tutaj. No patrzcie, dziewięćdziesiąt sześć procent. Więc o co tu chodzi? Czy tu jest coś po prostu w kodzie zapisanego, że... No bo, no patrzcie, mamy chorych trzy i pół tysiąca, trzysta pięćdziesiąt. No i mamy pojemność placówek na poziomie ośmiu tysięcy. No to jakie jest prawdopodobieństwo, że nagle teraz mi się zdepopuluje mm, populacja e, w Kiełbasowie? No raczej żadna. E, przepustowości, no super, nie? Opieka nad dziećmi, chore dzieci jeden. No i to o co chodzi? Tu karetki nie dojechały? No nie wiem, no zostawiamy na razie to w takim stanie. Jutro sobie zagramy kolejny odcinek. I przy okazji mojego powrotu no będą nowe rzeczy na kanale, ale to też sobie taki announcement zrobimy i trochę rebranding tego kanału, bo będzie oprócz gier, no to będą też inne materiały. A tymczasem ja was żegnam i, i do zobaczenia, no niestety przy kolejnej porażce w Kiełbasowie. Także do zobaczyska.